Dzień dobry, drodzy słuchacze. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć na temat znaczenia kolorów skóry, takie jak występują według mnie, jakie znaczenie posiadają w malowidłach buddystycznych czy hinduistycznych. Długo się zastanawiałem, co one mają oznaczać, dlaczego niektóre bóstwa mają taką skórę, a nie inną. Nie udało mi się znaleźć żadnego źródła, które to dokładnie opisuje. Dopiero po pewnej nocy zacząłem dochodzić do wiedzy, która mi to zaczęła umożliwiać zrozumieć. I jak znalazłem mandalę, która przedstawia zieloną tarę w otoczeniu 8 bóstw, które posiadają różne rodzaje skóry, doszło do mnie to znaczenie, co tak naprawdę ten kolor skóry miałby oznaczać. Otóż, jak już jesteśmy przy Tarze, zielona Tara jest boginią, która wspomaga ludzi, więc na pewno zielony kolor jej skóry oznacza miłość i miłosierdzie. I właśnie tak trzeba to rozumieć. Również kolor zielony oznacza życie, życie wieczne, życie doczesne, życie szczęśliwe i pełne może wrażeń. Dlatego właśnie te znaczenie bym przypisał kolorowi zielonemu i właśnie taką symbolikę również znajdziemy u Egipcjan. Niektórzy bogowie są malowani właśnie w zielonym kolorze skóry i nie jest to jakaś zła farba, właśnie ona oznacza miłość, ona oznacza miłosierdzie i oznacza życie, dogodne życie, dobre życie. Kolejnym ciekawym kolorem jest kolor niebieski. Jeden z ciekawych przedstawicieli, którzy posiadają kolor niebieski, jest Wisznu. Wisznu jest przedstawiany przeważnie w kolorze niebieskim skóry i zastanawiałem się często, dlaczego tak właśnie jest. W mitologii hinduskiej jest taki mit o mieszaniu drogi mlecznej. Surowie i Asurowie, czyli dwa jak gdyby obozy różnych bogów, zakręcali drogą mleczną w poszukiwaniu napoju na wieczność. I w czasie tego zawieszania, po trzecim takim ruchu, wyszła trucizna z centrum galaktyki i Wisznu dla utrzymania tego świata, czy tego wszechświata, wciągnął ją w siebie I symbolika jest tutaj bardzo prosta. Jeśli kolor niebieski symbolizuje właśnie poświęcenie i prawość. Tak, właśnie znaczy prawość. Dlatego, że jego decyzja była słuszna. On w tym momencie chciał uratować całą galaktykę przed zniszczeniem. I dlatego, znając trochę historię, doszłem dość szybko do wniosku, że Celtowie, którzy byli słynni z tego, że malowali swoje ciała właśnie kolorem niebieskim, czy używali koloru niebieskiego, to nie był kolor, który miał odstraszać wrogów, to nie był kolor, który miał tych wrogów przerażać, wręcz raczej pokazywać, że ci wojownicy i wojowniczki, które szły na wojnę czy na jakąś bitwę, są pełni poświęcenia, poświęcają się dla swojego klanu, dla swojej rodziny, dla swojego plemienia. I to właśnie taką symbolikę ma kolor niebieski. Mamy kolejnym kolorem ciekawym jest kolor czarny. Małżonka Wisznu, Lakshmi, żeby zdobyć jego uznanie i żeby zostać jego małżonką, zdecydowała się na oczyszczanie i na pokutę. Ta pokuta trwała tak długo i tak zacięcie ją przeprowadzała, że jej skóra czerniała. I w takim razie widać, że symbolika jest tutaj jasna. Kolor czarny symbolizuje właśnie oczyszczenie i pokutę. A kolor biały jest bardzo często kolorem używanym jako kolor czystości, ale też kolor łaski. Na przykład zwiastowanie Najświętszej Marii Panny było przez anioła, który trzymał białą lilię. Ta lilia miała oznaczać oczywiście i czystość, ale też łaskę, którą ta kobieta otrzymuje w momencie poczęcia Mesjasza. I pozostał nam jeszcze inny kolor, kolor czerwony. Kolor czerwony jest kolorem cierpienia. Na pewno sobie wszyscy mogą to wyobrazić, że podczas wysiłku ukrwienie naszego organizmu jest bardzo spore. Również poprzez skaleczenie, poprzez różnego rodzaju choroby skóry zawsze powoduje najpierw zaczerwienienie miejsc, w których to się dzieje, i właśnie kolor czerwony jest symbolem cierpienia. Dlatego może właśnie Indianie, którzy żyli w Amerykach Północnej, Południowej i Środkowej, przeżyli taką hektabombę podczas pobytu czy po pierwszych wizyt białych ludzi z Europy, dlatego że musieli przejść przez cierpienie. To by było może na tyle. To są w tej chwili pierwszych 5 kolorów, które udało mi się rozszyfrować. Dalsze kolory, jeśli tylko będę miał wskazówki z góry na ten temat, będę Wam przekazywał. I z tymi słowy dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam miłego wieczoru.